<laughs> Prawda cię wyzwoli. I to jest powiedzenie, które jest święte. <laughs> Prawda cię wyzwoli. Tylko odkryć w sobie prawdę to już jest sztuka, ale to jest sztuka obserwacji. I przede wszystkim w całym odkrywaniu prawdy, i cały czas mówię o sobie, trzeba mieć wielki dystans. Bo czasem myślimy, że odkryliśmy prawdę, bo odkryliśmy jakąś ideę, coś w głowie, a ta prawda, ja mówię o tej najgłębszej prawdzie. O prawdzie, z której wszystko się zrodziło. Możemy nazwać to jak chcemy. Nazwij sobie to matrycą stworzenia, nazwij sobie to Bogiem, nazwij sobie to źródłem, nazwij sobie to wyższą jaźnią. Wymyśl sobie, jaką chcesz nazwę. Jest to wielka tajemnica życia, która chce się objawić. Chce się objawić. I żyjemy w czasie, kiedy to się dzieje. Zobacz, co się dzieje w twoim życiu teraz. Jak bardzo nie potrafisz już rezygnować z siebie na rzecz kogoś. Jak bardzo już nie da się próbować kimś innym niż się czujesz, że jesteś. Zaobserwuj to. Ja to widzę. Za każdym razem, kiedy próbuję wejść sobie w jakiś schemat, próbuję w jakieś wyobrażenie siebie samego wejść i mówię wyobrażenie siebie samego wejść, to rzeczywistość, czyli źródło, matryca stworzenia. Poprzez to pragnienie życia w prawdzie i <laughs> obudzenia tej prawdy, weryfikuje to bardzo szybko. <laughs> Bardzo szybko. U mnie to weryfikuje non-stop i na bieżąco. Co sobie po ludzku nie wymyślę, jest ok, ale weryfikacja przychodzi bardzo szybko. Coś, co myślałem, jak się pojawiła jakaś wizja, to się okazuje, że dupa zbita. No, po prostu nie idzie. I to jest takie to kroczenie trochę, nawet nie tyle co trochę, co takie chodzenie po wielkim nie wiem. To jest chodzenie po wielkim, wielkim nie wiem. I powiem tak, z czasem, na początku może być przerażająco, ale z czasem to chodzenie po nie wiem jest niesamowitą przygodą, bo okazuje się, że wchodząc w nie wiem, musisz wybrać wolność.
Wolność to jest miłość. Miłość to jest wolność. Od absolutnie wszystkiego. I wszystkie przywiązania po prostu będą tak niewygodne, że nie pozostanie nic innego, jak przestać się przywiązywać do wszystkiego, nawet do tego, co było 10 minut temu. To się nazywa przepływ. Przepływ i poddanie się temu przepływowi to jest też niesamowita przygoda. To jest niesamowita przygoda. Ale zwyczajnie po ludzku to każdy mi powie, że jestem nieodpowiedzialny. <laughs> Bo muszę sobie coś tam zapewnić, muszę emeryturę, muszę coś tam, muszę coś tam, muszę coś tam. Czyli to po ludzku powie mi, że nie masz racji, my wszyscy wiemy lepiej, bardzo dobrze znamy to z historii i to się na pewno powtórzy. <laughs> Jak chcecie, niech się powtarza. Ja nie chcę, żeby się historia powtarzała. Wyraźnie widzę, że to, co idzie, prawda, która nas wyzwoli, to jest coś niesamowitego. Ale trzeba zacząć od siebie. Trzeba zacząć od siebie. Siebie wyzwolić. Siebie wyzwolić. I tylko ty możesz to zrobić. Tylko i wyłącznie ja mogę to zrobić. Nikt z zewnątrz mnie nie wyzwoli. Kiedy uświadamiasz sobie jednak, że nie ma innych i że to wszystko to ty i jesteś w przepływie i harmonii, to cała rzeczywistość cię wspiera. A ta rzeczywistość, która jest teraz, wspiera. Mnie wspiera, innych, tych tak zwanych innych, może coś u nich wymuszać. I boli, okazuje się, że próbowałem znowu tego samego, co kiedyś. Dupa. No nie idzie. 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 I relacje chcą się uwolnić. Nie chcą się powtarzać. Powiem wam tak, założyłem se swego czasu kiedyś tam Tindera. I sobie tak zacząłem przeglądać profile. I co się okazało?
Z punktu mojego własnego profilu, od światło mi coś ucieka, to szukam stałego związku, szukam stałej relacji, szukam stałej relacji, stałej, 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 stabilnej, stabilnej, stałej, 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 stałej. Nie wiem, co jest po stronie męskiej. Znajome mi mówiły, że jest dużo gołych klat i penisów. Nie wiem. Mogę tylko mówić to, co słyszałem. <laughs> Wiewiórka. <laughs> Ja. O, a wiewiórka tam była. Jest. Zobacz. No. Tak. Stałość odchodzi do lamusa. Jedyne, co jest stałe, to twoje indywidualne połączenie z prawdą serca. To jest jedyna stałość, jaka istnieje. Wszystko inne to przekonania i starocie. Jedyna stałość, jaka istnieje, to stałość twojego serca, prawdy, która tam jest. Jedyny związek, jaki ma znaczenie, to związek z tym źródłem, które masz w sercu. Wszystko inne przemija. I stary świat przemija. Prawdy zaczynają się weryfikować. Weryfikujesz ją w swoim sercu, weryfikują się w rzeczywistości na zewnątrz. A jedyne, co ty możesz zrobić, jedyne, co ja mogę zrobić, ja wiem o tym, że jedyne, co mogę zrobić, to zadbać o swoje własne połączenie z moim sercem. I to, co mi serce mówi. Nie to, co ktoś inny mi mówi na zewnątrz, bo wie lepiej, ale... Ach, to światło ucieka. Ale to, co mi mówi moje serce. I informacja dla kochanych katolików, chrześcijan, którzy tak bardzo oceniają się przez pryzmat grzechu, bo prawo powiedziało, że to jest grzech, to jest grzech. Rozmawiałem <laughs> właśnie rozmawiałem z moim znajomym, z którym wrócił nam kontakt po latach, z księdzem, z ojcem Wojtkiem, o którym było właśnie w komentarzu, gdzieś tam po tym komentarzu wrócił do nas kontakt.
Bardzo przebudzony zakonnik. I powiedział mi coś bardzo fajnego, że w prawie kościelnym zapisane jest, że sumienie jest ponad prawem. Ale twoje sumienie to jest twoje serce, a nie 10 przykazań. A nie to, że ktoś ci coś mówi, jak ma być. To nie jest twoje serce. Ty w sercu, tak samo jak ja w sercu, tylko i wyłącznie ja znam prawdę. Czuję ją. I tylko ja mogę ją uzewnętrznić. I robię to po swojemu. Czyli wykorzystuję moją indywidualność, którą bezustannie odkrywam, bezustannie odkurzam, bezustannie uniewinniam i akceptuję siebie takiego, jakim jestem. A dziś jestem taki, a jutro jeszcze nie wiem, co odkryję. <laughs> Także indywidualność doświadczenia wskazuje znowu na jedność. Jedność ze źródłem, z matrycą stworzenia, z Bogiem. Nazwij to jak chcesz. Nie ma to najmniejszego znaczenia. Znaczenie ma to, że potrzeba pokory i uznania, że to coś, co wykreowało to wszystko, wykreowało to ciało, wykreowało tą świadomość, wie lepiej i nie ma się temu co opierać. I droga do tego jest tylko i wyłącznie twoja, tak samo jak i tylko i wyłącznie moja. I nikt mi nie może powiedzieć, jak ja mam żyć. Nikt mi nie może powiedzieć, jak ja mam uczyć siebie, odkrywania siebie i urzeczywistniania w ciele, na ziemi, tutaj, w tym wymiarze jeszcze, tego, co czuję. I to był jeden z wielkich lęków, które mnie bardzo dawno temu zablokowały na lata, kiedy odkryłem to, że między mną a Jezusem nie ma najmniejszej różnicy, poza tym, że On sobie uświadomił, że jest Chrystusem, czyli świadomością oświeconą, połączoną ze wszystkim, połączoną z sercem. A ja, stawiając każdy krok, mam świadomość, że ta świadomość się non-stop i bezustannie we mnie budzi i moimi chcieństwami Mogę sobie podubać w nosie. <laughs> Bo i tak wychodzi inaczej. I tak wychodzi inaczej. I tak każde moje chcieństwo z głowy wymyślone, bo się czegoś lękam. Powiedzmy, teraz się przeprowadzam. Mam się teraz przeprowadzić. No i zacząłem kombinować. Dobra, to gdzie się przeprowadzić? Dobra. Przydałoby się trochę więcej finansów, bo wynająć coś, co jest teraz... Jest jakieś kaucje sobie powymyślali, pozabezpieczali się. No ale dobra, no. No i zacząłem kombinować po prostu na różne sposoby. Jak to fajnie wszystko ugryźć, żeby to się wszystko zgrało. No i zacząłem gryźć, ale przez to też uruchomiłem energię, czyli uruchomiłem twórczość, bo cały czas jestem w tym zaufaniu, w tym, że to źródło kreuje przeze mnie, ale jestem też w odpuszczeniu i w akceptacji tego, co się pojawia. Więc ja sobie wymyśliłem, że sobie na spółę wynajmę dom z kimś. Uzgodniłem już wszystko i 2 godziny później dostaję telefon od znajomej i mówi mi, wiesz co, masz dom za free, tylko za rachunki. Wow. Wow. Wow, wow, wow. Stawiałem kroki po swojemu, jednocześnie w pokorze, że jest coś więcej ode mnie. I przez to, że ja stawiałem te kroki z tą wewnętrzną modlitwą, że jest coś więcej niż moje małe, ograniczone ja, które wie tylko, że można wynająć mieszkanie, można to za jakąś tam kasę, że nic innego może się nie wydarzyć. Jednak może. Jednak może. I to jest stwarzanie bez oporów. Poddajemy się stwarzaniu. Poddajemy się stwarzaniu. To jest dopiero całkowicie inne stwarzanie niż wymyślenie sobie, że chcę mieć nowego Mercedesa. Bo owszem, można sobie wyafirmować nowego Mercedesa, ale dalej jest to wpychanie siebie w iluzję podzielenia i oddzielenia. To się nazywa tworzenie z ego. I to bardzo tworzenie z ego dobrze znamy, jak się przyjrzymy światu. Jak to tworzenie z ego do czego doprowadziło? <laughs> Do dramatów. A jak tworzenie z serca, z poddania się, z tego takiego, że ten, z którego pochodzę, ten, który mnie umiłował od samego początku, przez sam fakt po prostu stworzenia tej jaźni, On na bank, on, ona, ono, to źródło stworzenia, ta matryca stworzenia, w której wszyscy jesteśmy, na 100% chce mojego szczęścia. I zna lepszą drogę na pewno niż ja sam, z głowy. Na pewno. <laughs> I tego się przekonuję, z pokorą się przekonuję o tym, bo akceptuję to, co się pojawia. Patrzę na rzeczy takimi, jakimi są, na bieżąco ciągle ściągając z nich stare znaczenie. I owszem, jak zaczniesz o tym, jak się o tym myśli, już nie chcę tutaj nic projektować na was, ale jak ja zaczynam o tym myśleć, to jest sranie w gacie o przetrwanie, a z drugiej strony ta moja droga czteroletnia pokazała mi, że to zaufanie jest warte. Przez to zaufanie, które mnie prowadziło do tej pory i cały czas prowadzi, ja się stałem kimś innym, niż myślałem, że jestem. I cały czas się staję kimś innym. Bezustannie. I to jest po prostu jedna wielka przygoda. To jest po prostu jedna wielka przygoda. Jest to dużo fajniejsze niż ta tak zwana stałość, proza życia. Nie bawi mnie proza życia. Bawi mnie patrzenie na prozę życia bez oceniania prozy życia. <laughs> Przyjmowania wszystkiego tego takim, jakim jest i cały czas przyglądania się tej mojej własnej relacji ze sobą samym w obliczu tego, co staje. I jest ta świadomość już, która się wykształciła, która się ugruntowała w materii, że w każdym doświadczeniu, w każdym spotkaniu, w każdej relacji jest dar i jest prawda, która mi coś mówi o mnie. I na pewno nie chce mi powiedzieć, że mam jakiś problem. Na pewno tego nie chce mi powiedzieć, że mam jakiś problem. Na pewno chce mnie uwolnić od wszelkich problemów i doprowadzić do tego, czym jest miłość. Absolutną wolnością, absolutnym szczęściem i absolutną obfitością, która nie jest z tego świata. <laughs> Ręka mi się trzęsie już. Która nie jest z tego świata, ale mogę to postawić trochę tutaj, tak. O. Tak, no o. I teraz będę klęczał, będę się modlił. I nie jest z tego świata. Nie jest z tego świata. I prawda cię wyzwoli. I tak naprawdę to twoja własna prawda, czyli sam ty się możesz wyzwolić.
Przestać słuchać innych. Przestać próbować być kimś, kim nie jesteś. Zacząć w swojej świadomości dopuszczać to, co czujesz na swój własny temat. I nie idź za tym, że umysł ci powie, że jest to niemożliwe, bo cię to zablokuje na lata, tak jak mnie zablokowało na lata, kiedy to zobaczyłem. I teraz mówię to bardzo do siebie. Nie marnuj czasu na głupoty. Nie marnuj czasu na przetrwanie. Niech ten czas, który masz, niech ten czas, który ja mam, wykorzystuję po to, aby jeszcze bardziej budzić tą prawdę i ucieleśniać ją. Co nie, Oła? No. Co nie, co nie. I to tyle. Prawda cię wyzwoli. I nie jakaś zewnętrzna prawda, ale twoim sercu prawda. A ta prawda przekracza ludzkie pojmowanie. I moc, prawdziwą moc kreacji masz ty poprzez swoje serce. Uwolnij je. Uwolnij swoje serce. I jednocześnie zapraszam na warsztaty, gdzie będziemy uwalniać to serce. Odczyniać poczucie winy. A co będzie, to i tak będzie. Wszystko się już wydarzyło. <laughs> No. To pa.